Odrobiliście lekcję?
Ja nie.
No jasne.
Ja też.
Amelia, dlaczego tego nie zrobiłaś?
Nie słyszeliście? Mamy nowego nauczyciela. Myślę, że nie będzie sprawdzać.
Nowa nauczycielka? Będziemy mogli z niej pożartować.
Komunikujmy się z nią normalnie. Nie chcę dostać jedynki.
Ja też. Może kupimy jej prezent?
Wydawać pieniądze na nauczycielkę, jeśli ona jest zła.
Już czas na zajęcia, nie ma czasu na prezenty.
Chodźmy. Jaka jest teraz lekcja?
Historia, czas zapamiętać.
To znaczy, że mamy nową historyczkę?
Mam nadzieję, że będzie ciekawie wyjaśniać.
Po co komu w ogóle historia? Kogo obchodzi, co się wydarzyło sto lat temu?
Historia zawsze ma znaczenie, szczególnie dla tych, którzy chcą żyć, aby zobaczyć przyszłość.
Nie zauważyliśmy, kiedy pani weszła.
Musicie być ostrożni. Nigdy nie wiecie, kto może się za wami zakraść. Dzieci, jestem waszą nową nauczycielką, Elizą Drakulenko. Miło mi poznać. Nie myślcie, że historia nigdy się wam nie przyda.
A ja tam lubię historię. To przez Leo. To on niczego nie lubi.
To nic, ze mną pokocha historię. Albo nie będzie dobrze. Tak, więc jaki temat w tym momencie omawiacie? O, średniowiecze. To mój ulubiony okres. Tak bym chciała, żeby powrócił.
A mi się wydaje, że wtedy było marnie.
Gdybyś spacerowała po średniowiecznych miastach, nie powiedziałabyś tego.
To takie interesujące, chciałabym już o tym posłuchać.
Otwórzcie swoje zeszyty i piszcie.
Kurczę, ta nauczycielka jest straszna.
Myślę, że celowo nas straszy, abyśmy byli grzeczni.
A ja ją naprawdę lubię. Mówi tak ciekawe rzeczy, jakby widziała to na własne oczy.
Nie pójdę już na jej zajęcia. Pójdę na spacer.
To tylko pogorszy sytuację, za nieobecności trafisz do dyrektora.
A ty widziałaś, jak na mnie patrzy, jakby chciała mnie zjeść.
Mi się wydaje, że obraziła się swoimi słowami o historii.
Tak, nauczyciele zawsze się obrażają, gdy mówisz złe rzeczy o ich przedmiocie.
Przeproś, a ona to doceni.
Myślicie? Okej.
Wreszcie go znalazłam. I udawał, że widzi mnie po raz pierwszy. Może naprawdę nie poznał. Zapłacisz za to, co zrobiłeś mojemu mężowi. Tak, Teraz muszę odpocząć i obmyślić plan zemsty.
Dziewczyny, wiecie, czego się właśnie dowiedziałem?
O, świeże plotki, to właśnie lubię.
Wiecie, co przydarzyło się naszej historyczce?
Właśnie byliśmy na jej lekcjach.
Nie z nową, ale ze starą.
No to mów już, nie każ czekać.
Chłopaki mówili, że znaleźli ją rano koło szkoły. Była nieprzytomna.
Biedactwo, co się stało?
W szpitalu stwierdzili, że straciła dużo krwi.
Co za horror, ktoś ją zaatakował?
Tak, i miała tylko dwa nakłucia na szyi, żadnych innych ran.
Leo, jeszcze słuchaj tych swoich chłopaków, opowiadają bajki.
No ale to prawda, jak nie wierzysz, to sama zapytaj.
Nie chcę rozsiewać żadnych plotek. Co jeśli to nieprawda?
Możecie sobie nie wierzyć, ale na waszym miejscu byłbym ostrożny. Wygląda na to, że w mieście grasuje maniak.
Oj, Leo, nie chodź późno w nocy, jak zawsze, i nie będziesz miał żadnych kłopotów.
Zgłodniałem przez te wszystkie stresujące wiadomości. Chcecie?
Nie, dziękuję.
A ja staram się nie jeść chipsów, próbuję przejść na zdrową dietę.
To właściwa decyzja.
Jak ty się tu znalazłaś?
Mówiliście tak entuzjastycznie, że nie zauważyliście, kiedy weszłam do szafy.
Dlaczego byłaś w szafie? Dlaczego zaciągnęłaś zasłony?
Mam wrażliwą skórę, a jeśli choć jeden promień słońca trafi na moją skórę, będę miała kłopoty.
Ojej, nie chciałabym tak.
Myślę, że powinieneś przejść na dietę.
Po co? Jestem w świetnej formie.
Ta, czuję, jak twoja krew jest zła. Musisz ją oczyścić!
Widziałyście to? Jest to zupełnie bezczelna.
Zgadzam się, zachowuje się trochę dziwnie.
Myślę, że lepiej o niej nie plotkować.
Ona pojawia się znikąd.
Wiem jedno, lepiej się z nią nie kłócić.
Dacie wiarę? Całą noc śniła mi się nowa nauczycielka.
A może się w niej zakochałeś?
Tfu, co ty? Ciągle wydaje mi się, że pojawi mi się za plecami.
Właściwie to też dużo o niej myślałam.
Byłoby lepiej lekcje odrobić, a nie zawracać sobie głowy bzdurami.
Przy okazji wygooglowałam ją.
I co znalazłaś?
I co to takiego? Jest nauczycielką. Nie chcę, żeby uczniowie jej szukali.
Musiała się gdzieś pojawić, na uniwersytecie, w jakichś konkursach.
Ta, to dziwne.
Oj, no już myślicie o sobie jako detektywach.
Dziesięć razy sprawdzałam, nie ma Elizy Drakulenko.
O, dobrze, że nie mamy dziś histy. Nie zniósłbym tego.
Za to dzisiaj mamy test z matematyki.
Wolałbym sto sprawdzianów niż tę historię. Mam nadzieję, że znowu się nie zakradnie.
Chodźmy na zajęcia.
No to lećcie, ja wpadnę później. Najpierw pogadam z chłopakami.
Dobra, nie spóźnij się.
Opa!
W szkole panuje jakaś mroczna atmosfera, zauważyłaś?
Moim zdaniem Leo cię już przestraszył.
Okej, postaram się nie zwracać uwagi.
Dzień dobry, dziewczyny. Jaki mamy dziś wspaniały dzień, prawda?
Chyba się pomyliłaś, mamy dziś matematykę.
Tak, mamy test.
Nie, nie mylę się. Macie teraz historię.
Dlaczego tak? Nikt nas nie poinformował.
Przygotuję waszą klasę do olimpiady historycznej.
A dlaczego nas?
Uważam, że jesteście najzdolniejszymi uczniami. Swoją drogą, gdzie jest Dan... E, Leo?
Zaraz przyjdzie.
Do lekcji została jedna minuta. Lepiej, żeby się nie spóźnił. Zacznijmy naszą lekcję. Wyjmijcie długopisy i zeszyty.
Cześć.
Za moich czasów za spóźnienie groziła surowa kara. Na twoje szczęście czasy są teraz inne.
Prawie przyszedłem na czas. A co z naszym sprawdzianem z matematyki?
Jedyne, co powinno cię teraz interesować, to historia, Dante!
Co? Mam na imię Leo. Dobra, mogę wejść?
Wejdź, a za karę zostaniesz po szkole.
Przy okazji, pani Drakulenko, postanowiliśmy dać pani prezent od naszej klasy.
Prezent? Mam nadzieję, że to coś wartościowego.
Witamy serdecznie w naszej szkole.
To takie miłe. A! Głupie dzieci.
Co my zrobiliśmy nie tak?
Myślę, że po prostu woli złoto.
Co ona tu robi?
Przygotowuje nas do olimpiady.
Dziewczyny, coś się dzieje w szkole. Chłopcy powiedzieli mi, że wczoraj zniknęło kilku uczniów.
Zniknęli czy wyszli na noc, nie mówiąc rodzicom? Jak zwykle.
Nie wiem, co tu się dzieje, ale jestem pewny, że nowa nauczycielka jest w to zamieszana.
<laughs> Myślisz, że nowa nauczycielka porywa dzieci?
Myślę, że jest do tego zdolna.
Ta, jest trochę podła, ale nie wygląda na porywaczkę.
Amelia, przestań grać w karty w szkole.
Nigdy więcej żadnych podarków, rozumiecie? Świetnie, teraz przystąpicie do testu.
Czy to te ze średniowiecza?
Nie do końca, ale ten test jest bardzo ważny.
Jaka jest twoja grupa krwi? O której do domu wracają twoi rodzice? Czy jesz śmieciowe jedzenie?
Co to za pytania i jak one się mają do historii?
W ten sposób będę mogła was lepiej poznać. Czy to nie fajne?
To dziwne.
Odpowiedzcie na pytania, a ja muszę zjeść lunch.
Ginny, to też nie jest dziwne?
Trochę dziwne, ale nic krytycznego.
Nie kumam, dlaczego nauczycielka historii musi znać naszą grupę krwi.
Sugeruję, aby ją śledzić.
Śledzić nauczyciela? Zupełnie oszaleliście?
Musimy się czegoś o niej dowiedzieć.
Na pewno jest zamieszana w coś złego, musimy się o tym dowiedzieć.
Ginny, jesteś z nami?
Za coś takiego mogę mieć straszne problemy.
Nie obchodzi cię to, że ona może być przestępcą?
Niech robi co chce. Najważniejsze, żeby dawała dobre oceny.
Kurczę, zrobiłabyś wszystko dla dobrej oceny.
Jestem poważną osobą, nie musicie mnie wciągać w te swoje gry.
I co, skończyliście już test?
Pani Elizo, ma pani coś przy ustach.
Tak?
Tak, coś czerwonego. Nie tam. Proszę, weź lustro, zobacz.
Dobra, potem to wytrę. Teraz mamy lekcję. Wróćmy do średniowiecza. Czy ktoś chce odpowiedzieć przed klasą?
Ja, ja chcę! Przygotowałam streszczenie.
Przygotowałaś referat? Dlaczego?
Dzisiaj w ogóle nie miało być lekcji.
W przeciwieństwie do was zawsze się przygotowuję.
Ginny, chodź. O czym nam opowiesz?
Mój esej dotyczy średniowiecza i wampirów.
Naprawdę ciekawy esej. Kontynuuj.
W średniowieczu ludzie szczerze wierzyli w istnienie wampirów. W różnych krajach pojawiały się historie o stworzeniach, które piły krew. Kto wie, może wyglądają jak zwykli ludzie, ale ukrywają swoją prawdziwą naturę.
To najlepszy esej, jaki kiedykolwiek słyszałam!
Naprawdę? Dostanę za to dobrą ocenę?
No jasne, dostajesz piątkę! Za cały semestr!
O wow, ale fajnie!
Możesz zająć swoje miejsce. Dzieciaki, bierzcie przykład z Ginny. Nasza lekcja się skończyła i Leo, nie zapomnij, że przyjdziesz do mnie po szkole.
A, właśnie. Właśnie.
No ej, ona jest świetna!
Fajna tylko dlatego, że dostałaś dobrą ocenę?
A czego jeszcze chcesz od nauczyciela?
Leo, chodź, będziemy ją mieć na oku.
Popełniacie błąd. Och.
Wciąż jestem w szoku, że Ginny można tak łatwo kupić.
Wiesz, jak ważne są dla niej oceny.
To nic, poradzimy sobie bez niej.
Swoją drogą pomyślałam, co by było, gdyby nasz nauczyciel był wampirem?
Nie wiem, ja myślę, że ona jest po prostu bandytką.
Przypomnij sobie, nie lubi srebra. Ma też dziwne nazwisko. Drakulenko.
Myślę, że to nie jest jej prawdziwe nazwisko. Zmieniła je, żeby ukryć się przed policją.
Może masz rację, znajdziemy dowody i zostanie wyrzucona ze szkoły. Zobacz, ona pije krew, dlatego pytała o naszą grupę krwi.
Może masz rację, że jest wampirem. Musimy się tego dowiedzieć.
Ale mamy farta. Teraz udowodnimy, że to krew i wtedy nie ujdzie jej to na sucho.
Fuh. Złe wieści. To tylko sok pomidorowy.
Niemożliwe! Tak, to prawda. Ale to nie znaczy, że nie jest wampirem.
Obserwujmy dalej.
Chowa się przed słońcem, tak jak wampir.
Ale nie mamy żadnych dowodów.
Nie wiem, jak inaczej to udowodnić. Moim zdaniem wszystko jest jasne.
Jak się macie? Poznaliście już tajemnicę?
Jeszcze nie, ale Amelka jest pewna, że ona jest wampirem!
Co w tym zabawnego? Mówiłaś o wampirach i dostałaś dobrą ocenę. Sama pomyśl.
Amelka, ty to zawsze coś wymyślisz.
Udowodnię to, zobaczysz.
Jeśli to udowodnisz, to nie mam więcej pytań.
Tylko że nie mamy jeszcze żadnych dowodów.
A jeśli przeszukamy jej torebkę, zdecydowanie musi być tam coś wampirycznego.
Jak nas złapią, to trafimy do dyrektora.
Zrobimy to na przerwie. Ona wyjdzie z klasy, ty będziesz na czatach, a ja sprawdzę torebkę.
Zupełnie oszaleliście? Dobra, ja się w to nie mieszam.
Oj, tam nie musisz! Leo, ale ty się zgadzasz?
To ryzykowne.
Chcesz poznać tajemnicę nauczyciela, czy nie?
Oczywiście, że chcę.
No to rób, co ci mówię.
Pani Elizo, nie przeszkadzam?
Czego chcesz?
Chciałam cię tylko ostrzec. Moi przyjaciele zachowują się bardzo dziwnie i chcą przejrzeć twoje rzeczy.
Przejrzeć moje rzeczy? To oburzające! Nie powinnaś się przyjaźnić ze złodziejami.
Nie są złodziejami. Po prostu coś im w głowie leży i myślą, że jesteś wampirem.
Ja wampirem? Skąd niby taki pomysł?
Nie wiem. Po prostu ciągle szukają przygód. Nie gniewaj się.
A ty nie sądzisz, że jestem wampirem?
Nie, nie, no jak? Jestem człowiekiem nauki i nigdy bym tak nie pomyślała.
I to błąd.
Amelka, słyszałaś?
Leo, nie przeszkadzaj mi, próbuję ułożyć plan.
Trzeba szybko zdemaskować nauczycielkę.
Jestem taka głodna, masz coś do jedzenia?
Sprawdzę. O, jest bułka z czosnkiem.
Dawaj to tu, jestem taka głodna, że zjem wszystko.
Tylko szybko, zaraz zaczynają się lekcje.
Na razie zostań tutaj. A ja w międzyczasie zajmę się twoimi przyjaciółmi.
Nie ma jej tu, a torebka jest?
Zabrała ją ze sobą.
Teraz nasz plan całkowicie nie wypalił.
Czegoś szukacie?
Nie.
Usiądźcie, zacznijmy przygotowania do olimpiady. Nie mamy dużo czasu. To są główne pytania. Przygotujcie do nich notatki.
A gdzie Ginny?
Pewnie się spóźniła.
Nie, Ginny nigdy się nie spóźnia.
Pójdę jej poszukać.
Kto ci pozwolił wstawać podczas zajęć? Usiądź sobie.
No, no, ale Ginny...
Ja pójdę poszukać Ginny, a wy zajmijcie się historią.
Wzięła torbę!
Myślę, że ona coś wie.
Teraz jeszcze bardziej martwię się o Ginny.
Myślisz, że coś jej się stało?
Nasz nauczyciel jest szalonym wampirem. Wszystko mogło się wydarzyć.
A, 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 a Amelko! Patrz!
To już na pewno nie jest sok pomidorowy.
Mo, mo, może uda nam się uciec, zanim będzie za późno!
A co z Ginny?
Myślę, że ona uciekła.
Nie, Leo, nie uciekamy. Pójdziemy do dyrektora i powiemy mu o wszystkim.
To chodź, tylko szybko!
Dyrektorko Floro, przepraszam, że nie pukałam.
To sprawa życia i śmierci!
Nie ma jej tu.
A tu co, przeszedł huragan?
Zdecydowanie coś tu jest nie tak. Dyrektorka nigdy nie zostawiłaby takiego bałaganu.
Wygląda na ślady walki.
Są ślady krwi!
Jest źle. Wygląda na to, że dorwała też dyrektorkę. No i co robimy?
Czas uciekać. To nie skończy się dobrze.
Dobra, chodźmy.
Mhm.
Tak, tak, tak. A co wy tutaj robicie? Przyszliście się skarżyć?
Nie, my po prostu...
Wiemy wszystko! Jesteś wampirem i polujesz na uczniów i nauczycieli!
Jakimi jesteście mądrymi dziećmi, ale to nie na nich poluję.
Aha, nasza stara historyczka, Sasza, Wania, wszystko wiemy!
Oni byli tylko lekką przekąską, tak jak wasza przyjaciółka.
A, nie!
Nie, Ginny!
Szukam tylko jednego. Łowcy wampirów!
Zła wiadomość! Nie mamy łowcy wampirów!
Och, naprawdę! Dante, powiedz jej!
Jaki znowu Dante? Nie znam takiego.
Nie bierz mnie za głupią! Szukałam cię przez trzysta lat i w końcu cię znalazłam!
Nic nie rozumiem.
Oto twój kumpel, łowca wampirów.
Leo, czy to ty? Tylko jakiś stary.
Oszalałaś? Nawet nie mam takich ubrań. To nie ja!
Nadszedł czas zapłaty. Teraz odpowiesz za to, co zrobiłeś mojemu mężowi!
Jakim mężem? Nawet go nie widziałem!
Najpierw wykończę twoją przyjaciółkę, a potem ciebie.
Dlaczego mnie to spotyka?
A mogę zadać pytanie?
Nie uratują cię żadne pytania.
Muszę wiedzieć, za co mnie zabijesz.
Okej, pytaj.
Co Leo zrobił twojemu mężowi?
Ja nic mu nie zrobiłem! Pierwszy raz widzę tego psychopatę.
Kłamstwo cię nie uratuje! Dobrze wiem, że to ty!
Leo, nie przeszkadzaj, niech opowie.
Trzysta lat temu Dante wbił kołek w serce mojego męża.
trzysta lat temu nie było w planach nawet moich rodziców.
Ale na zdjęciu naprawdę byłeś ty.
Amelka, a ty co, jesteś z nią? Myślisz, że mam trzysta lat?
A skąd mam wiedzieć? Nie wiem już, w co wierzyć.
Dobra, miejmy to już za sobą. Zbyt długo czekałam na ten moment. Fu, co to za zapach?
A to bułka czosnkowa, Leo mi ją dał.
Pożuj trochę.
Mm.
Czyli zaczniemy od ciebie.
Ginny, żyjesz!
Przepraszam, że wam nie wierzyłam.
Nawet sobie nie wyobrażasz, jak się cieszę, że cię widzę.
Uciekajmy szybko!
Szybko, Ginny, pospiesz się! Szybciej!
Nie mogę, wyssała ze mnie mnóstwo krwi.
Niesamowite, jak tyle krwi wypłynęło z tak małych dziurek. Musisz odpocząć i coś zjeść.
Oszalałaś? Nie mamy na to czasu, a co jeśli wampir się obudzi?
Jesteś łowcą wampirów, wymyśl coś.
Jakim łowcą? To pierwszy raz, kiedy widzę wampira!
Czy ja czegoś nie wiem?
Wampir polował na Leo. Mówiła, że on zabił jej męża.
Leo, dlaczego to zrobiłeś?
Amelko, ale dodaj, że to było trzysta lat temu!
Teraz już jestem zdezorientowana.
Leo, masz jedzenie dla Ginny?
Nie mam plecaka i dałem ci ostatnią bułkę!
Racja.
Co zrobimy, kiedy ona się obudzi?
No musimy się jej pozbyć!
Okej, ale jak to zrobimy?
Są różne sposoby walki z wampirami. Woda święcona, srebrna kula, osikowy kołek.
Fajnie, nie mamy nic z tego.
Leo, zostań z Ginny, wiem, gdzie tu rośnie osika.
W porządku.
O! Leo! Znalazłam cię!
Wampir już mi to pokazał.
Tu jest napisane, że to Dante, łowca wampirów.
No, ona mnie tak nazywała, Dante.
Pił krew wampirów, aby stać się nieśmiertelnym.
Że co? A to nie wampiry piją krew?
Słuchaj dalej. Wcześniej ludzie i wampiry żyli razem, ale Dante niszczył niewinne rodziny wampirów, aby zdobyć ich krew.
Co za dupek?
Ten łowca wampirów Dante zniszczył prawie wszystkie wampiry i teraz ukrywa się z zapasem krwi.
Patrzcie, co mam. Teraz nie musimy się jej bać.
Amelka, wydaje się, że nie wszystko jest takie proste. Czytaj.
Wiedziałam, że daleko nie uciekniecie. Nie mogliście zostawić swojej rannej przyjaciółki?
Chcę ci powiedzieć, że nie jestem Dante, ale Leo, po prostu wyglądam jak on.
Nie wierzę. Twoja krew pachnie tak samo jak jego.
Może to jakiś jego daleki krewny?
Nie życzymy wampirom krzywdy, jeśli nas nie dotkną.
Ludzie zniszczyli moje życie.
Bardzo nam przykro, czy możemy ci jakoś pomóc?
Aha, macie broń. Wiedziałam. A udajecie niewinne dzieci.
Porozmawiajmy spokojnie. Świat się zmienił, człowiek może przyjaźnić się z każdym.
Nie rozśmieszajcie mnie, ludzie nigdy nie potrafili być przyjaciółmi.
Może powinnaś lepiej poznać ludzi. Nie każdy jest taki zły.
Nie mam nic wspólnego z ludźmi.
No, ale jesteś dobrą nauczycielką i twoje historie są ciekawe.
Żyłam trzysta lat z myślą o zemście.
Musisz znaleźć nowy cel w życiu.
Może macie rację.
Nie musicie dziękować, kochani.
To Dante!
A gdzie on poszedł?
Jak to? Chciała tylko zmienić swoje życie!
Mogła być dobrą nauczycielką.
Dobra, dziewczyny, nie przeżywajcie, tak czy inaczej była wampirem, a z nimi nigdy nie wiadomo.
Szkoda mi jej.
Ta pogryzła pół szkoły.
Ziomki, a wy współczujecie Elizie? Napiszcie w komentarzach.
Nie zapomnijcie polubić i subskrybować kanału.
Przed nami wiele ciekawych rzeczy i wszystkim pa
Wszystkim pa pa pa
Wszystkim pa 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 pa!
pa pa pa!
pa!